Koronawirus w Polsce nie słabnie, a pandemia zbiera coraz większe żniwo. Złagodzenie obostrzeń przez rząd nie oznacza, że zagrożenie wirusem SARS-CoV-2 minęło. W sobotę w naszym kraju zarejestrowano najwyższy dobowy przyrost nowych zakażonych od początku epidemii. W związku z tym wydarzeniem, znaleźliśmy się w niechlubnej czołówce europejskiego rankingu. Są powody do niepokoju. Koronawirus w Polsce, Ministerstwo Zdrowia wciąż potwierdza kolejne przypadki zakażeń. W sobotę zarejestrowano rekordowy wzrost liczby nowych zakażeń wirusem SARS-CoV-2 na terenie naszego kraju. Ministerstwo Zdrowia przekazało informację o potwierdzeniu kolejnych 576 przypadków, z czego aż 346 osób pochodzi z jednego ogniska epidemii, zlokalizowanego w kopalni Zofiówka na Śląsku. Jednocześnie przekazano również wiadomość o kolejnych 16 pacjentach, którzy zmarli z powodu COVID-19. W związku z tym niechlubnym rekordem nasz kraj znalazł się w czołówce rankingu sporządzonego przez międzynarodowy serwis worldometers.info, dotyczącego liczby dobowych zakażeń w Europie. Polskę wyprzedziła tylko Francja, w której potwierdzono 579 przypadków zakażeń, czyli zaledwie o 3 więcej niż na terenie naszego państwa. Koronawirus w Polsce, umieszczono nas na drugim miejscu w europejskim rankingu doniesienia serwisu worldometers.com, który na bieżąco informuje o sytuacji związanej z pandemią koronawirusa na świecie, skomentował w sieci m.in. dr Marek Migalski. Chwilę po jego wypowiedzi pojawiła się aktualizacja, która ostatecznie umieściła Polskę na drugim miejscu w rankingu. Polska dziś na pierwszym miejscu w UE, jeśli chodzi o liczbę zakażeń COVID. Jest ich w Polsce mniej więcej tyle, ile we Włoszech i Hiszpanii razem wziętych. 10 razy więcej niż Niemcy. Panowie Morawiecki i Andrzej Duda, takżeście zwalczyli epidemię, napisał dr Migalski na swoim Twitterze. Aktualnie w Polsce potwierdzono 26 249 przypadków zakażenia koronawirusem, a 1155 osób zmarło w wyniku rozwinięcia się choroby COVID-19. Na świecie łączna liczba zakażeń zbliży się do 7 milionów przypadków i stale rośnie. Śmierć w wyniku zarażenia wirusem SARS-CoV-2 poniosło niemal 400 tysięcy osób.
Źródło: Radio Z. Następny artykuł.